Siemaneczko, z tej strony StevenTrans i to jest drugi odcinek z CS:GO i z nami jest Siwy.
Siemanko.
Tak, i gramy na trybie Wyścig Zbrojen. Tak jak w pierwszym odcinku było, to sam grałem, a teraz gram z moim kumplem. I mam nadzieję, że odcinków z Siwym będzie więcej.
Oczywiście.
Tak, będzie więcej. Dobra, ja idę do Tero.
To ja idę do CT.
No. No ja już killa mam jednego. Z drugiego.
Multikill startuje, tak?
No, jak zawsze. <laughs>
Jest tam w CT jeszcze miejsce?
Ta, jeszcze są 3 miejsca.
O, to.
Chodź, bo nie mam komu buły strzelać.
Kto poszczela, ten poszczela.
No, easy.
Jak zawsze.
Tak. Dokładnie tak.
Trenowałeś, znaczy rozgrzewałeś się coś przed wyścigiem?
Tak, tak. Nie, czy ja w serwerach społecznościowych się rozgrzewałem.
Nie, to ja trochę tam na bocikach, tam na warsztacie. Ale tak to nie. Dobra, CT.
Masz miejsce? Nie mów, że doszedłeś, tak? <laughs>
Ja mam takie lagi, stary. Dobra.
Teraz Siwy wytłumacz widzom, żeby ze mną nie grali.
Już mniejsze.
<laughs> No.
No, bo to się źle kończy, zawsze kosą w plecy.
Albo bania.
No. No nie, no ty mnie zabiłeś, serio. Wjechał, akurat tak przeładowywałem, frajer.
<laughs> Nie no, ale serdecznie zapraszam widzów, zapraszać mnie na Steamie, Siwego też i
Tak jest.
na pewno zagramy.
Można.
Tak, i napiszecie w komentarzu, Siwy zagramy. Nie ma problemu. Albo ja też chętnie zagram.
Tak jest.
Chodź tu, murzynie. Ja CSS walczę z 4 HP, nie?
Jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło bizona przeładować, nie? Bo zawsze mi starczało ammo, jak już grałem.
Serio? No wiesz, no.
I patrz, bo ja gościowi stary już strzeliłem, a... Ah, multikill. Chłopie, czekaj, aż dostanę kałacha w ręce.
No, Siwy jak ma kałacha w ręce, to...
I patrz, znowu mi cię dobijają.
Siwy jak ma kałacha w ręce, to jest koks.
Wtedy to jest progres.
No, ja wiem, no bo stary, grałem z tobą, nie?
No wiadomo.
Siwy. <laughs> Ty dali cię już?
Mhm.
Ej, no to nie fair. To tak, to na pewno będzie tak znowu głupio zrobione, że na pewno, patrz, ja teraz prowadzę, a potem już będę...
To jest niemożliwe.
Nie będę już.
Zabić kogoś z tego Galila i dostać kałaszka. Super, dzięki.
Proszę. <coughs>
No i nie, kompletnie Galila nie ogarniam dzisiaj.
Piszcie ludzi w komentarzu, czy taka głośność gry wam odpowiada, czy ma być zwiększona, czy zmniejszona, bo nie wiem.
Czy jakiekolwiek problemy z czymś, to od razu możecie pisać.
Tak. To jak ja tych tyle drgawek dostałem, nie?
O, kałach.
Chłopie, ja już mam...
Buła. Ale...
Kurde! <laughs>
Już nie mam kałacha.
Chciałem ci banie dać, nie? Serio, ja już tak przygotowany byłem.
Dać? To ja ci strzelę.
Banie chciałem ci walnąć. Bo już tak przygotowany.
Boże! Dopiero tą głupią broń mam.
Ja AWP miałem przygotowane tak do ciebie na bania, nie? Kurde. A to jest ta fajna broń, ja lubię, ja pierdzielę. Lubię nią grać. Nią grać, tak, o. To chuja wafla, nie umiecie go zabić.
Nie no. Widzę, że ty forma dzisiaj.
No jakby inaczej.
A na miksie będziesz lamić jak zawsze. <laughs>
Nie no, jak mi idzie w wyścigach, to też na miksie też mi pójdzie. Ja pierdzie, ale jaki ty człowiek jest tępy, on mnie stary zamiast mnie zabić, nie? To on mnie obleciał dookoła i mnie nie zabił. <laughs> A czy potem mnie zabił, nie? Giń, pedofilu. Giń. Ej, gdzie ty jesteś w ogóle, siwy?
Ja w tym domu tu.
Serio? Na górze czy na dole?
Na górze.
No już idę po ciebie. Down, jebany. <laughs> Wyczekał, nie? Wyczekał, nie? Wyczekał.
<laughs> No, ja wiedziałem.
Chodź, teraz tego błędu nie popełnię. Chodź do mnie.
Patrz, była już z tego shotguna dostał zesranego.
Fuck, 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 fuck. Wchodź tam.
No i nie!
I ty już zaraz będziesz miał kosę, frajer.
No, wiem.
Awka.
Kto ma awkę?
Też jestem niezły.
No, ty też masz. A jak masz awę, to też jesteś dobry.
No, jak mi zawy nie idzie, to z niczego nie idzie.
X pompa. <laughs> No, stary.
Wczoraj tak było na mix-up.
To co wczoraj my wczoraj grali, to chujnia była. Masz w banie.
Mhm. No jak? Ach.
Mam cię, gnoju.
Nie wierzę. Ja już cię miałem, nie? No już cię miałem.
Nie miałem. Stary, ani jednego HP nie wziąłeś mi.
Skąd on strzela? Boże! Do głowy dostanę.
Ty już dostałeś do głowy. To już nie ma różnicy.
Nie, z kosy mnie gościu jakiś. Ja pierdolę. Ale on ma wupa.
Sobie z ciebie lachał.
Ja
O ty, ej, no siwy.
Chłopie, awka.
Idę po ciebie.
Nie wierzę, że nie zabiłem zawki. No i znowu.
Serio, nie?
No.
Gdzie ty siedzisz? Kurde.
Ja wiedziałeś, że... Dobra. No nie, no już masz kosę, frajerze. A spróbuj mnie tylko za nich zabić, nie?
Fuck. Ja, nie, ja. Ja. Ej, co byś zrobił, jakby cię tak zabił z tej kosy? Czemu ty do mnie dzwonisz?
Ja bym jutro przyszedł do ciebie, chłopie, i cię...
Nie.
Ktoś mi pisze jakieś wiadomości, chyba Karolina znowu.
Co to
Ha, frajer!
cię robił? No ja, stary, spadłem <laughs> na 16, na 3.
No wow, co ty nie powiesz?
Nie, to tak nie może być. Wypizga.
Jak to nie? Kurde, frajer. A ja chciałem tak zaskoczyć, nie?
No ja wiem. Ja cię przeczułem, nie? Ciula. No mnie to wkurza, jak ludzie kampią mnie w tych respach zasranych i stary, zrób coś z nimi, nie?
No.
Ja, mhm. No, <laughs> trzecie, no.
No nie. Dobra.
No, dobra. No to w tym odcinku to było na tyle. Zapraszam do komentowania filmów i lajkowania. I dajcie suba pod każdym... No, dajcie suba i będziecie na bieżąco.
Lajka chociaż za tą kosę, co mu, no, sprzedałem.
<laughs> No, dajcie suba, żeby być na bieżąco z CS-a albo z innych grów, co będę nagrywał. Dobra, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.
No, narka.